Witam wszystkich bardzo serdecznie. To, o czym chciałam mówić, to jakby same początki tego, co, jakby jak stworzyć film, tak? Nie wiem, jak bardzo się wstrzelę, wstrzelę w wasze zainteresowania. Natomiast y, ja jestem bardziej artystą niż, niż osobą, która jakoś super dobrze ogarnia tematy informatyczne, media i tak dalej. Natomiast y, okazuje się, że w dzisiejszych czasach nie da się po prostu inaczej niż y, jakby wykorzystywać y, artystów do właśnie do, do pracy z komputerami, z, z tabletem i w nowoczesnych mediach, no to jakby połączenie, już nie wystarczy tylko wzię, wziąć pędzel i malować po prostu obrazy olejne, to znaczy można tak, aczkolwiek jeżeli chce się, żeby to zaistniało w telewizji czy gdziekolwiek indziej, no to, no to troszeczkę więcej y, trzeba zachodu. Y, no i jakby na sam początek wybrałam taki temat, bo generalnie to, czym się zajmuje jakby artysta w filmie, to jest to, jak na początku pokazać wszystkim, wszystkim zainteresowanym, znaczy wszystkim reżyserom, scenarzystom, jak ma wyglądać ich film generalnie, tak? Od tego się zaczyna. Zastosowanie samej, samej grafiki to wiadomo, tak? Są filmy fabularne, animowane, gry, to wiadomo, pokazy multimedialne, które są wykorzystywane wszędzie, na koncertach, na, w teatrze, w spektaklach. Ostatnio tam Platige chyba robił jakieś do, do koncertów i do, i do, do teatrów pokazy. To jest oczywiście wykorzystywane też przez reklamę, w eventach, w muzeach, po prostu bardzo, bardzo szerokie spektrum. No i teraz może zacznijmy od początku. Narzędzia, tak? Narzędzia podstawowe dostaliście przed chwilą, tak? Dostaliście kartkę papieru i ołówek. To jest podstawowe narzędzie, które, od którego w ogóle wszystko się zaczyna, jak bierzemy się do pracy jako y, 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 pracując nad projektem jakimkolwiek, tak? W momencie, kiedy przychodzi, nie wiem, reżyser, zlecenie, cokolwiek, pierwsza rzecz, jaką trzeba sięgnąć, to jest kartka papieru i ołówek, tak? I to jest podstawa. Natomiast teraz już doszły wszystkie dodatkowe narzędzia pod tytułem właśnie tablet, myszka, skaner, aparat fotograficzny. To jest bardzo dobre narzędzie, które po prostu dostarcza bardzo dużych możliwości, bo generalnie cokolwiek sfotografujemy, to potem można to wykorzystać albo jako teksturę, albo jako inspirację, po prostu Co, jakby zastosowań jest bardzo dużo, wiadomo. Internet oczywiście jest też podstawowym narzędziem pracy, dlatego że na internecie znajdzie się pierwsze, to jest jakby pierwsze źródło jakichkolwiek rzeczy, które można jakby zaczerpnąć inspirację. I oczywiście zdjęcia, zdjęcia i zdjęcia. No co się przydaje? Komputer dobry, mocny. No i oczywiście całe spektrum programów komputerowych, <laughs> które po prostu producenci zarzucają nas tym niesamowicie, bo już nie tylko jest Photoshop, Illustrator, Corel, Corel, po prostu cała masa narzędzi, które, programów, które służą jedne do rysowania, tak jak właśnie, nie wiem na ile jakby znacie się na programach różnych graficznych i tak dalej. Natomiast z wymienionych tutaj przeze mnie na samym początku Photoshop, Illustrator, Corel to są podstawowe do rysowania. Toon Boom, Anime to są programy do animacji poklatkowej. Potem Cinema, Maya, trzy D Max Studio, Modo, ZBrush, to jest w ogóle wszyscy wiedzą pewnie, że to są te, do trzy D wszystkie programy, tak. No i potem wszystkie do składania, Flash, Combustion, After Effects, Nuke. No i do, do, na samym końcu oczywiście do montażu finalnego. A, to co się oczywiście jeszcze bardzo przydaje, to woda pod ręką, bo jak się zaczyna pracować, rysować, no to bardzo szybko ten czas mija i, i łatwo y, no, złą kondycję fizyczną. Natomiast tak, y, może na samym początku to, co chciałam jakby Wam pokazać, y, bo grafik dwa D, w ogóle grafik może się zajmować bardzo wieloma rzeczami przy filmie. Naprawdę po prostu spektrum jest ogromne i możliwości są ogromne i ludzie, którzy chcą się tym zająć, ci z Was, którzy chcą się tym zająć, naprawdę mogą się ustawić w takim miejscu, w którym po prostu będzie im najlepiej. Na początku każdy, tutaj widać na schemacie, każdy film zaczyna się od konceptów, od storyboardów, po kolei jadąc, shooting boardy, animatic, potem plan, plan zdjęciowy, gdzie tutaj oczywiście pole do popisu mają bardziej w, film, w filmach fabularnych to oczywiście no, castingi są i tak dalej, to ja po prostu ujęłam w jeden, w jeden punkt. Potem efekty specjalne, czyli całe spektrum po prostu efektów, które się dokłada. I potem compositing i dobry compositing też wymaga od tego, żeby być trochę artystą, bo trzeba połączyć barwy, kolory, światła, to co zrobi y, poprzednia osoba, czyli na przykład wirtualne tło, ktoś stworzy i osoby będą y, z, z nagrania nagrane na green screenie. Nie wiem, czy wiecie, co to są green screeny i blue screeny.
Wiecie? Nie wiecie? Tak? Dobrze, bo ostatnio jak ten, jak, <laughs> jak rozmawiałam, to nie, nie wszyscy wiedzą. W każdym razie, no to potem połączenie tego wszystkiego, tak żeby korekcja barwna i wszystko było, to też trzeba troszeczkę jakiegoś tam zmysłu, więc ci nie do końca, którzy lubią na przykład rysować, mogą się zająć compositingiem, także naprawdę jest bardzo, bardzo dużo tego. No i to, od czego się zaczyna, to jest oczywiście koncept. To, do, od czego jakby przychodzi na początku do Was reżyser, projekt, brief, cokolwiek, to jest, trzeba narysować mu koncept. I to jest tak, że pokazuję po prostu scenariusz, czytacie, albo nawet nie czytacie scenariusza, bo nie ma na to czasu, bo trzeba <laughs> zrobić coś bardzo szybko. Przychodzi reżyser, opowiada wam coś, wymachuje rękami i oczywiście, hmm, no ale okej. <laughs> No i musicie coś wymyśleć na bieżąco, dlatego ołówek i kartka jest wam bardzo potrzebne. Ja swój wykład podzieliłam w ten sposób, że najpierw pokażę wam przykłady, jak to jest rozwiązywane przez różnych ludzi z różnych studiów, do których po prostu mam dostęp i sięgnęłam do materiałów, a potem będzie mała przerwa, gdzie wykorzystamy kartki i ołówki, a potem pokażę, jakie ja robię rzeczy i jak ja to robię. Mam kilka jakichś workspace'ów naszykowane, to najwyżej, jeżeli będzie, starczy nam czasu, to wam pokażę po prostu, jak można coś narysować, skompozytować szybko i tak dalej. Więc zaczynając jakby od same, samego początku, to y, studia, które jakby, po które sięgnęłam, no to oczywiście, przepraszam, przelecieliśmy. To jest, oczywiście to wszyscy znamy, tak? Ale nie wszyscy wiedzą, że Shrek na początku wyglądał tak. I to są pierwsze, pierwsze szkice, jakie powstały na ten temat, czyli to, do czego służy na samym początku kartka papieru i ołówek, to jest Shrek wersja <laughs> jeden. Inspiracje, wiadomo, były zaczerpnięte w tym momencie z książki, z tysięcy po prostu jakichś właśnie internetu i źródeł, gdzie po prostu osoba wykonująca mogła bez problemu po prostu sobie kreować. Tutaj pierwsze szkice, jak wyglądają bohaterowie Shreka na samym początku. No wszyscy wiemy, jak się skończyła historia, ale tak wygląda praca generalnie na samym początku. Każdy film, jak zobaczymy pierwsze projekty, koncepcje plastyczne i tak dalej, zupełnie, naprawdę, uwierzcie mi, zupełnie inaczej wygląda to potem w rzeczywistości. Potem wykonano modele najpierw z gliny, no bo to oczywiście to był duży film, więc przy produkcjach reklamowych i tak dalej to się przy mniejszych rzeczach to się pomija, natomiast tutaj wykonano modele z gliny, potem modele trzy D.
No i jaki jest finał, no to wszyscy widzieliśmy w kinach, prawda? Natomiast jest to cały zespół y, ludzi pracuje na to, na, żeby osiągnąć jakby sam finalny efekt, bo potrzebny, potrzebni są do tego, na samym początku, jak wychodzimy od szkiców, robi jedna osoba, natomiast potem, kiedy dochodzi modelowanie w trzy D, kiedy dochodzi modelowanie tego w glinie, czy jakkolwiek inaczej, to już jest cały zespół osób, animatorów, którzy muszą poruszyć tą postać, cała, cały zespół osób, które teksturują i tu właśnie na przykład przy teksturowaniu też wykorzystuje się grafikę dwa D, to jest de facto, tak? Bo otrzymuje się maski, które po prostu trzeba położyć płasko w Photoshopie po prostu teksturę, która potem będzie jakoś tam się układać na tej postaci. Często gęsto są to właśnie rzeczy, które albo sfotografowane tekstury, albo specjalnie przygotowane dla tego filmu. Naprawdę metod jest bardzo dużo. Po prostu jak z mojego doświadczenia nie widziałam jeszcze nigdy tak samo zrealizowanego jednego filmu. Każdy film ma inną listę płac, inną listę ludzi, jakich się zatrudnia. I naprawdę po prostu zupełnie inaczej to wygląda. Mm. Tutaj koncepty z kolei tła jakieś przykładowe na samym początku, widać podrysowane na Photoshopie na początku, potem dołożony do tego model trzy D, no i finał wygląda tak, który też tekstura jest podrysowana trochę na Photoshopie. To jest typowy jakby tak film animowany. Tutaj reklama, to tak chciałam dla <laughs> ciekawostki, bo no, reklamę pewnie też wszyscy kojarzą, jaka, jaki, jaki, kto to robił i tak dalej. Natomiast to są koncepty na samym początku, ktoś miał pomysł, tak, zdjęcia, żubry będą tutaj, okej, nie? Potem oczywiście cały zespół ludzi siedzi nad tym, żeby przygotować postaci w trzy D, czyli tutaj w tym wypadku były to żubry. Na samym dole, na czarno, są już wyrenderowane, wyrenderowany przykład tutaj jest, jest Boże, jedno zdjęcie, natomiast renderuje się całą sekwencję oczywiście, jak te żubry się ruszają. One są wyrenderowane na maskach, to czarne jest potem wymaskowane. I w programach compositingowych, a tutaj jeszcze tło, osobno przygotowane, tak, wybrane miejsce w lesie, wybrane na co trzeba zasłonić, bo chcemy tam dorzucić, nie wiem, światła, dymy, inny plan zupełnie z tyłu, coś tam. Być może ktoś zechce tam, nie wiem, dziurę jakąś dorobić albo miasto wielkie, więc wtedy zakładamy green, blue screen w tym wypadku. E, nagranie dymu, jak widać, e, który w ten sposób można też bardzo łatwo wykluczować właśnie w programie compositingowym, gdzie to czarne po prostu kluczujemy, zostaje nam tylko białe, zmiksowane wszystko. I finalnie wygląda to tak, oczywiście też na programie compositingowym jest no, założony pierwszy plan, żubry, dymy, drugi plan. To tak pokrótce wygląda jakby montaż całego jednego <laughs> ujęcia. Mm, może jeszcze na chwilę tu teraz jest, e, wspomnę o tym, bo e, jakby przechodząc dalej, to było na razie od konceptu do pomysłu, ta, od konceptu do, do, do samego finału, jak to wygląda. Natomiast e, oczywiście film, e, bo to jest pojedyncze ujęcie. Film składa się z tego, że jest tam ruch, że są postaci, że coś się dzieje. No i potrzeba oczywiście to też pokazać reżyserowi, producentom, ludziom, którzy będą grać te postacie, tudzież trzeba animatorom, którzy te postacie odtworzą, więc robi się oczywiście storyboardy, potem shooting boardy i animatiki, które łączą nam wszystko. No i storyboardy wybrałam takie przykładowe po prostu, żeby wam pokazać, naprawdę bardzo różne. To chodzi o to tylko w storyboardach, żeby pokazać, co się dzieje. Najszybciej, najprościej. To nie trzeba naprawdę po prostu tutaj rysunku nie wiadomo jakiego, tak? To jest coś w formie komiksu, ale może być dużo prostszy. Tam naprawdę nie trzeba nie wiadomo jakiego talentu rysowniczego albo coś takiego. Po prostu chodzi bardziej o pokazanie mm, akcji, niż o to, nikt nie będzie oceniał tego, czy to jest ładne, czy to jest nieładne, czy, czy, czy postawimy za to piątkę, czy nie. Chodzi o pokazanie akcji. I na przykład tutaj bardzo dobrze widać, storyboard to nie muszą być tylko kwadratowe, prostokątne rysuneczki. Jak potrzeba inne, żeby inne pokazały w inny sposób na akcję, tak rysujemy. Tu naprawdę jest dowolność, byle było widać, o co chodzi, tak? I co chcemy przekazać. Mogą być też takie super ładne, jak sprzedajemy coś do klienta <laughs> i potrzeba, żeby było, no, kupić go po prostu w ten sposób, tak? Albo takie. Bardzo często do storyboardów dokłada się plany akcji, tak jak tutaj widać na dole, gdzie jest pokazane, jeżeli to jest bardziej skomplikowane, kto, kto gdzie wyskakuje przez okno, nie wiem, przejeżdża, podjeżdża jakiś samochód czy cokolwiek, tak? To jest też oczywiście kolejna, kolejne miejsce, gdzie grafika jest wykorzystywana i gdzie ktoś może z Was będzie na przykład sobie w to, w to celował, tak? No, tak mniej więcej też wyglądają plany akcji, gdzie tutaj są pokazane, gdzie jest ustawiona kamera, te znaczki. O te, to są ustawienia poszczególnych kamer. O te, te, te. No tutaj widać po prostu w jednym miejscu, jak trzeba nakręcić i już wszyscy widzą, tak? Operator, yy, reżyser, wszystko jest jasne z, z, z czegoś takiego, bo jest też, w którą stronę patrzy kamera i, i jak przemieszczają się bohaterowie. Natomiast kolejną, kolejnym etapem po storyboardzie jest shooting board. Shooting board to jest nic innego jak po prostu cała masa kolejnych rysunków, które uszczegóławiają całość, tak? I po prostu to już albo potrzeba wtedy dużo czasu, albo kilku osób, żeby zrobiły taki shooting board. To zależy też od tego, jak bardzo skomplikowany jest film i jak bardzo, czy to jest tylko reklama, jak bardzo, jak, jak szybko musimy to wykonać. Natomiast tam już musi być, czym się różni storyboard od shooting boardów. W storyboardzie wystarczy, że pokażemy, że jest postać, tak, która stoi w takiej a takiej scenografii i coś mówi. Natomiast w shooting boardzie musimy pokazać kolejne jakby fazy, co ta osoba robi. Jeżeli ona zrobi fikołek, to nie wystarczy już wtedy tylko opis, że ta postać jest w tym pokoju, rysunek, że jest w tym pokoju i opis, ona wykonuje fikołek. Nie. Musimy narysować go dokładnie i jak ona wykonuje ten fikołek. Więc już masa rysunków dochodzi tutaj, że nie wiem, stoi na kanapie, podskakuje do góry, yy, wykonuje fikołek i ląduje gdzieś tam. Więc to już w shooting boardzie musi być narysowane, bo potem jak przyjdzie, nie wiem, aktor czy animator, yy, który będzie nam animował postać lub aktor, on będzie musiał wiedzieć, co ma zrobić. On potem patrzy na taki shooting board i mówi, aha, no to już wszystko jasne. To trzeba jakiegoś kogoś od yy, yy, tego akrobaty albo kogoś innego. Mm, natomiast yy, tutaj chciałam, to do czego potem dalej przechodzimy, jest, to jest animatic. W momencie, kiedy już mamy yy, postaci, jak one mają się poruszać, kiedy mamy tła, możemy zmontować bardzo prosty animatic. Tutaj chciałam włączyć film. <laughs> I muszę prosić o pomoc. Tak. Animatiki są bardzo prostymi formami, naprawdę. Chodzi tylko już o pokazanie ruchu.
No dobra.
Masz ten filmik tutaj?
To zapomniałam, tak. <laughs> Ja sobie je wgrałam.
Okej. Już tam sobie włączę. Jak dasz escape, to...
O, dobra. Dobra, otworzę.
Już na kolejny włącz.
Mhm.
Okej, to zamknij.
Mhm. Tu jest przykład animatiku mojego kolegi, który mm, robi film dwunastominutowy shorta. To naprawdę, to jest film, który będzie techniką trzy D animacja. Naprawdę chodzi po prostu o bardzo proste.